trzy, dwa, jeden, start. Pozdrawiam Was serdecznie. O boksie będzie, ponieważ ja lubię żyć swoim życiem, nie zamierzam żyć innym życiem niż to, ponieważ jest koronawirus. Nie znaczy to, że lekceważę mycie rąk i te inne rzeczy, które trzeba robić. Oczywiście każdy z nas robi, natomiast nie mam zamiaru nagle zamieniać się w specjalistę od kor- koronawirusa i robienia e, updates, nowości, co, gdzie, tu i tam. To jest vlog, zawsze był i zawsze będzie sportowy i pięściarski, dlatego parę zdań na temat tego, co dzisiaj panowie e, powiedzieli w jedynym kraju, gdzie jeszcze boks funkcjonuje, oprócz Meksyku. Właściwie są dwa kraje, gdzie boks jeszcze funkcjonuje, to jest Meksyk i Wielka Brytania. Eddie Hearn, nie przejmując się niczym specjalnie, zrobił dzisiaj konferencję prasową walki e, Dereka Chisory z Oleksandrem Usykiem. Super interesująca walka wielu na wszystkich, zestawienie dwóch kompletnie innych stylów, natomiast my na ten temat jeszcze zdążymy wiele, wiele powiedzieć, ponieważ walka będzie dopiero dwudziestego trzeciego maja w Londynie, oczywiście w hali O dwa, natomiast parę zdań, co powiedzieli ci najważniejsi w tym wydarzeniu. Zacznę od Oleksandra Usyka, przypomnę, niepokonany siedemnaście zero, trzynaście K O. Jak zawsze Aleksander specjalnie tutaj nie próbował być za elokwentny, stwierdzając, wiadomo, on nie jest z tych, co, co lubią, co lubią gadać, szczególnie na konferencjach przed. Na konferencjach po, o tym się przekonałem osobiście, jak najbardziej. Natomiast prze niekoniecznie, przed niekoniecznie. Aleksander Usyk dzisiaj na konferencji w Londynie powiedział: jestem bardzo ciesz- szczęśliwy, że mogę być tutaj i mam nadzieję, że ta walka się odbędzie. No tutaj już widzimy takie odniesienie do tego, co się dzieje obecnie na świecie. On jest naprawdę wielkim facetem i bije bardzo mocno. Będę trenował również bardzo mocno, będę się starał być w najlepszej możliwej formie. I powtarzam was po raz kolejny, kocham boks. Naprawdę kocham boks. Aleksander Krasiuk, K dwa Promotions Ukraina, czyli menadżer Oleksandra Usyka, stwierdził: Derek doskonale wie, jak boksować, wie, w jaki sposób się poruszać, wie przede wszystkim, jak mocno trafiać. A dobra wiadomość polega również na tym, że Usyk też to potrafi i równie dobrze. Spodziewamy się doskonałej walki dwudziestego trzeciego maja. I tak, jak tylko Aleksander Usyk dopełni tej formalności, wygrywając z Derekiem Chisorą, wiadomo, że jest obowiązkowym rywalem W B O. Chcemy się zabrać za A J-a, chcemy walki z Anthony Joshua. Jestem przekonany, że walka będzie wyprzedana. Mam nadzieję, kolejny z uczestników tej konferencji, który podkreślał sytuację koronawirusa, że ta walka się odbędzie. Wszyscy Modlimy się o to. Egis Klimas, właściwie to jest prawdziwy menadżer Aleksandra Usyka, tamten pełni rolę promotora, chociaż tak naprawdę promotora stałego poza Eddie Hearnem nie ma. Egis Klimas, którego lubię, bo zawsze ciekawe rzeczy mówi, tym razem powiedział a na temat Usyka. Przychodzi z wagi junior ciężkiej, zrobił tam wszystko, co mógł zrobić. Ta wyspa, myślę, myśli oczywiście Egis o Wielkiej Brytanii, ma wszystkie pasy mistrza świata. Tak naprawdę to dlatego tutaj jesteśmy. Oczywiście, że potrzebował walki Aleksander Usyk z mocnym rywalem i Chisora na pewno takim jest, dobrym pięściarzem z dużym doświadczeniem. Dlatego zdecydowaliśmy się na ten pojedynek. No i wreszcie Derek Chisora trzydzieści dwa dziewięć dwadzieścia trzy K O. A chciałbym przede wszystkim podziękować Aleksandrowi, że zdecydował się przyjąć tą walkę. Będę walczył z jednym z najlepszych pięściarzy na świecie. Ten facet zdaje sobie sprawę i umie boksować, a i bardzo trudno mi będzie znaleźć sparring partnerów, którzy będą potrafili walczyć tak jak on. No ale zrobię wszystko, co jest tylko możliwe. A chcę wykorzystać tą okazję, użył takiego określenia Golden Tickets, i zrobić ją, tą okazję, wykorzystać ją do maksimum. Myślę, że on jest przekonany, że wygra ten pojedynek przez knockout, że będzie w stanie mnie znokautować, ale to na pewno się nie zdarzy, ponieważ będę cały czas nacierał. Wiem, że ten facet doskonale rusza się na nogach i wiem, że jeśli pozwolę mu boksować tak, jak on potrafi, tak jak on tego chce, to on to wygra. Po prostu muszę trafić go kilkoma mocnymi ciosami, spowodować, że zacznie wal-, za-, zda sobie sprawę z tego, co go czeka i wtedy będziemy mieli naprawdę emocjonującą walkę. Jestem gotowy do tego pojedynku. Kiedy wejdę między liny, zacisnę zęby i zrobię wszystko, żeby go dopaść. Na zakończenie jeszcze to, co powiedział na temat tej walki David Haye. No, doświadczenie Davida Haye'a, nie muszę go specjalnie przedstawiać. Obecnie Hayemaker Promotions, poprzednio jeden z najlepszych pięściarzy wagi junior ciężkiej, pretendent do tytułu w wadze ciężkiej. Stwierdził między innymi, nie będę wszystkiego cytował, natomiast to, co jest najważniejsze, a stwierdził David Haye między innymi, czasami umiejętności mogą być mniej ważne niż, mniej ważne od serca, mniej ważne od wielkości pięściarza i chęci walki. Nie sądzę, żeby Usyk był kiedykolwiek w równie brutalnej walce, jaka czeka go dwudziestego trzeciego maja.
Spodziewamy się, że wygramy, że spowodujemy wielką, że będziemy autorami wielkiej sensacji. Wydaje mi się, że Usyk, powtarza David Haye, troszeczkę nie docenia Dereka, że nie daje mu tego, co powinien, nie, powin-, nie zauważa tych umiejętności, które on posiada. Natomiast Derek zawsze bardzo chciał być z kimś w ringu, kto jest uznawany za jednego z najlepszych bez podziału na kategorie wagowe. Z drugiej strony przyznajmy, że kilka lat temu kto by pomyślał, że właśnie Derek będzie takim zawodnikiem, który będzie miał taką, taką szansę. Usyk nie zdaje sobie sprawy z tego, kim jest Derek Chisora. Jestem przekonany, że trener Usyka nie pozwoli na sparingach robić tego, co będzie Derek Chisora robił z Usykiem, kiedy będzie miał na rękach założone dziesięciouncjowe rękawice. To będzie naprawdę coś specjalnego. To tyle e, o tym, co dzisiaj działo się w Londynie. Jak wiecie, no nic poza tym na świecie się nie dzieje. Poza galą dzisiaj w Meksyku nagrywam to trzecia dwadzieścia tutejszego czasu, czyli podejrzewam, że część z Was tego mini vloga, mówionego mini vloga zobaczy dopiero, czy posłucha go dopiero jutro. Natomiast dzisiaj w Stanach Zjednoczonych tylko i wyłącznie gala, gala Showtime'u, to znaczy jest trzecia dwadzieścia, tak jak wspomniałem, jeszcze jest cztery godziny, żeby tą galę odwołali, bo wszystko inne jak na razie i doskonale o tym wiecie, stoi. Pozdrawiam serdecznie, do najlepszego.